Nazywam się Magdalena Mag Nilsson i jestem praktykiem w biznesie sztuki od 2008 roku. Producentką, organizatorką konkursów, wystaw artystycznych, promotorką artystów, doradcą kolekcjonerów oraz dziennikarką piszącą o sztuce, designie i inwestycyjnym rynku sztuki dla magazynów takich jak Villa, Rezydencje, Gentleman, Wnętrze i Ogród, Elity, Przedsiębiorcy EU, Pangea Magazine czy Designer Magazine Stockholm. Jestem również założycielką i przez dekadę do 2022 roku byłam redaktor naczelną portalu Art Imperium oraz inicjatorką akcji artystycznej Power of Art i projektów artystycznych z nimi związanych. Przez ponad dekadę byłam także producentką i kreatorką artystycznych wydruków wielkoformatowych, artefaktów takich jak artystyczne tapety. I reprezentowałam różnych artystów w tej dziedzinie. Przez kilkanaście lat byłam również główną projektantką wnętrz w studio Excellent Design. Jestem także artystką wizualną i fotografem. Na dzień dzisiejszy zrealizowałam około 250 projektów artystycznych, indywidualnych, zbiorowych na całym świecie. Tych, które organizowałam, współorganizowałam lub w których uczestniczyłam jako artysta czy fotograf. W 2019 roku zostałam wyróżniona przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w Polsce dyplomem za zasługi. Od 2022 roku jestem CEO i kuratorem projektów artystycznych w Royal Blue Visual Arts Gallery w Sztokholmie. W 2023 roku opublikowałam książkę HIQU Art and Photo Prints, strategia sprzedaży dla artystów i fotografów, która jest dostępna na Amazon na całym świecie w wersji polskiej i angielskiej, a na rynku polskim i szwedzkim niemalże od premiery jest bestsellerem w kilku kategoriach branżowych. Publikacja ta powstała jako zwiastun kursów i webinarów z cyklu HIQU Art i Foto Rynek.